Siema, siema, idziemy trochę popływać przed pracą. Mam mój nowy nabytek z Decathlonu, wodoodporną kieszonkę, co by kamerka nie zamokła na baseniku. Więc się widzimy, zaraz pływamy. No to słuchajcie, witam z Wejherowskiej, z basenu dla dzieci, jak to określił mój kolega z pracy. No nie jest to do końca basen dla dzieci, jest to basen rozgrzewkowy. Ma tak samo dwadzieścia pięć metrów jak te baseny obok. A dlaczego tu pływam? Bo zadał mi też mój kolega takie pytanie. Pływam tu, bo po pierwsze akurat dzisiaj nie ma ludzi. Po drugie, przede wszystkim wolę pływać w ciepłej wodzie, a nie w zimnej, a to jest cieplejsza woda niż w basenie. A po trzecie, nie wiem. Fajnie jest. No to idziemy pływać. Pozdro. No to popływane przed pracą, jednak jest tutaj luźniej niż popołudniami. Także yy, Michał, zapraszam, popływajmy razem. Może być w moim ulubionym basenie dla dzieci, ale może być też w twoim ulubionym basenie dla dorosłych pływackim. As you wish. Możemy się pościgać kraulem, żabką na plecach, pod wodą. No to nic, widzimy się w robocie, ja właśnie lecę do roboty. Pozdro!